E, Ptyś, czy my się znajdujemy przed McDonaldem o trzeciej w nocy?
Chyba tak, ale weźmy nic nie mów, bo jest strasznie ciemno.
Tak, jest ciemno na maksa i nie wiem, czy to jest dobra pora na pojawienie się w McDonaldzie. Widzimy tutaj rozlanego chyba Grimace Shake'a.
Eee... Faktycznie, co to jest?
To jest Grimace Shake!
A!
Uważaj! Nie, nie, nie wchodź na niego, prawie się poślizgnąłeś.
Prawie się poślizgnąłem.
A co jeżeli zmienisz się w Grimace Shake'a, mordeczko?
Weź mi tak nie mów nawet, bo zaraz cię stąd wyrzucę.
Ej, chodźmy sprawdzić. Ciekawe?
Ej, poczekaj!
Co?
Znalazłem coś. Zobacz, co to jest?
Co znalazłeś?
To jest czapka?
Jakaś czapka. O co tu chodzi?
Hmm, weźmy ją.
Nie, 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 ja jej nie biorę. Ja jej nie biorę, to może być opętana czapka.
Yy, wziąłem.
Chcesz ją wziąć? Co się stało? O nie, to jest niebieska czapka, ja lubię takie czapki, ale nie o trzeciej w nocy przy McDonaldzie.
Ej, ej, o nie. Wojtek, Wojtek.
A, Grimace!
Wow, jestem Grimisiem.
Ptyś się zmienił w Grimace'a! Ptyś się zmienił w Grimace'a!
<laughs> Nie no, to tylko ja.
Co?
Nie no, to tylko ja, to taki prank był.
Y, ale to czemu jesteś w takim razie Grimace'em? A, ale niebieskim, weź do mnie nie podchodź.
Bo to moje nowe ubranie.
O co tu chodzi? Gr gr Grimace?
Taki kostium.
Dobra, wiesz co, czekaj, w takim razie skoro ty wypiłeś Grimace'a, to ja też muszę, co to jest?
<laughs>
To jest Grimace Shake!
Co to jest?
Piję to! Ale poczekajcie, bo muszę wam pokazać najlepszy zestaw szkolny. Zawiera masę zeszytów, naklejek na zeszyty, jest też plan lekcji, przekozacki worek, do którego możecie sobie schować na przykład buty na W F, piórnik z pełnym wyposażeniem oraz oczywiście plecak, czyli najważniejsza rzecz w zestawie. Plecak jest naprawdę bardzo pojemny i posiada aż pięć zamków, na których przyczepione jest logo Wojan Team. Posiada elementy odblaskowe na bokach oraz z tyłu, żebyście dokładnie byli widoczni w każdym miejscu. Jego plecy są zrobione ze specjalnego materiału, który jest bardzo puszysty, byście nosząc go czuli się zawsze wygodnie. Mordeczko, w takim plecaku to można niezłe ciężary nosić. Cały zestaw jest dostępny w promocyjnej cenie na wojanshop kropka p l, także nie czekajcie, bo promocja nie będzie trwała długo. Wojan Team! O, znalazłem! Dobra, i teraz mogę się, mogę się zmienić.
O, o.
O cię kręcę!
Cześć, Grimace!
Patrz!
Jesteśmy Grimisami.
Siema, jestem Grimace, a ty jesteś Grimace.
Siemano.
Siemano, jesteśmy Grimisami i możemy... Ej, to... O, dobra, teraz jesteśmy tym samym Grimisem.
<laughs> No i super, no i lecimy.
<laughs> O co tu chodzi, Ptyś? Dobra, sprawdźmy w takim razie, gdzie są inne jeszcze Grimisy, które będziemy mogli znaleźć.
<laughs> Nie wiem.
Tutaj mamy burgerowego Grimisa.
No i super.
Lol, dobra.
O?
Ej, ja to w takim razie ja idę po tą czapeczkę, którą ty tutaj zdobyłeś też.
O! Ej, to zdobędziemy wszystkie rodzaje Grimisiów i będziemy pełne, w sensie wszystkimi kolorami Grimisiów.
<laughs> O, czekaj, czy ja zdobyłem... Zdobyłem Batmana Grimisia!
Co?
Zobacz, zobacz.
Ej, faktycznie, ja też go mam.
A, jestem Batman Grimis.
<laughs> Ej, teraz...
Ej, lol, on serio wygląda jak Batman.
Teraz pasujesz do pory, w której jesteśmy, czyli o trzeciej w nocy.
<laughs> Tak, teraz nikt mnie nie będzie widział, bo e, jestem tutaj o trzeciej w nocy, mam kostium.
<laughs> Nietoperzem jesteś.
O, mam, mam pachołek, chodź zobaczyć.
O!
Elo, pachołek. Ej, stary.
Ej, ja zamienię się w pachoła.
Chyba, <laughs> chyba trochę źle się czuję jako Grimace. Chyba trochę źle się czuję.
Ugh.
Chyba się zmieniam.
U.
O nie, ty też się zmieniłeś w pachoła. Ej, dosłownie wyglądasz strasznie jak taki pachoł. Patrz.
Ej, ty jesteś sam pachoł, czemu mnie wyzywasz od pachołu?
<laughs> Ale za to teraz byłem, em, byłem Batmanem, teraz zmieniam się w aniołka.
Elo, jestem aniołkiem. Czy aniołek...
Tak, taki cwany jesteś, to patrz teraz, kim ja jestem. Pandą!
Jak ty się w pandę zmieniłeś?
<laughs> A tutaj znalazłem takie coś, zobacz.
Niby, niby... O lol, ja bym tego nie zauważył. Dobrze, że ty zauważyłeś, dobra.
No bo ja jestem niezły.
Pandziulka. Ej, patrz, to ma w ogóle taki efekt, jak chodzę, to nade mną są takie, e, jakby, widzisz?
No.
Z, zbliżysz kamerę?
Ej, widzę, faktycznie, tak.
Są takie efekty. Ty, to ja dobra, w takim razie sprawdzam też dokładnie, bo tutaj mogą być jeszcze jakieś inne rzeczy ukryte.
Yo.
Dobra, tutaj już nic nie ma.
Okej. No nie ma chyba nic.
Sprawdźmy w środku w takim razie, w naszym McDonaldzie. E, idziemy w takim razie szukać. Halo? Ej!
A może w śmietniku? A, nic tu nie ma.
Frytkowego McDonalda znalazłem. Grimisa.
Co ty gadasz?
Patrz.
Pokaż.
Mam fryty na głowie!
<laughs> Ej, daj frytę.
Mam frytę!
Om, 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 om.
Ej, nie, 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 nie dzielę się frytami.
A, dobra, to wezmę.
Nie, ja, te frytki, frytki są moje.
<laughs>
Dobra, ale zobacz.
Ale fryty z maka są najlepsze, zdecydowanie.
Mogę w ogóle tutaj kupić Grimace Shake'a. Sprawdźmy, o co tu chodzi. Za dwieście robuxów?
Co? Ja nie kupuję.
Nie wiem, czy chcemy.
Ja nie kupuję, nie będę go pił.
Dobra, kupuję, sprawdzę, co się wydarzy. O trzeciej w nocy kupiłem Grimace Shake'a. Ej, dobra. Frost Grimace dostałem.
I co? Pokaż, jak to wygląda.
Czy to jest on? Tak, to jest... Ej.
Co to jest? Nie.
Za dwieście robuxów?
To nie jest on, ja go mam też. To nie jest on, na pewno.
Nie, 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 ten co ty masz ma czapkę, patrz. Elo, zmieniłem się teraz w tego, co ty masz.
Hmm, faktycznie.
O co to chodzi? Dobra, tutaj mamy X-Ray Morphs, okej, i o co tutaj? Nie, dobra, nie kupuję tego w takim razie.
Tego nie kupuj. To oszustwo.
Ej, ale możemy wejść do środka i możemy tutaj coś wziąć.
Właśnie.
Sprawdźmy. Zostaliśmy pracownikami McDonald's jako Grimace'y i teraz obsłużymy wszystkich i damy wszystkim mm, bardzo niedobre Grimace Shake'i.
O. Halo, obsługa, proszę tutaj do mnie.
A, cze- dobra, to czekaj, w takim razie skoro obsługa, to muszę przyjść jako pan obsługujący. Okej. I dzień dobry, Grimace fryta ja.
E, dzień dobry, tutaj ptyś. E, po, potrzebuję Grimace Shake'ów.
Grimace Shake'i? Dobra, załatwimy, proszę pana, zaraz załatwimy, zaraz panu przyniosę.
Jest, jest, jest. Dobra, szybciej, szybciej.
Dobra, szukamy Grimace Shake'a, na pewno gdzieś tutaj jest jakiś Grimace Shake, co to jest? Ej, zebrałem jakąś... Co to? Co to? Zebrałem... Mam Grimace Shake'a, dobra! Patrz, sam nie wiem jak, jak ja to zrobiłem, ale zebrałem. I jeszcze ser zebrałem, no nieźle. Chodźmy w takim...
Dzień dobry, jestem nowym pracownikiem. E, czy tutaj można panu pomóc w jakiś sposób?
E, proszę pana, ja właśnie miałem pójść obsłużyć klienta, a chciał Grimace Shake'a.
Ale tu nikogo nie ma.
Ale ja mam Grimace Shake'a dla niego. Ej, gdzie on zniknął? Gdzie zniknął ten klient? Halo? Halo? Gdzie ten klient zniknął? Proszę pa...
Jestem! <laughs> Haha, to byłem ja!
A, to był plan, dobra, no to proszę. Ja panu daję Grimace Shake'a w tym momencie i mogę go chyba wypić w tym momencie.
No.
Czekaj, spróbujemy go wypić. Ej, czy to czasem nie kosztowało właśnie dwieście robuxów? Patrz, czy ja tutaj mam...
Ej, może tak.
Tak, patrz na to! Trzeba było zebrać wszystkie składniki, żeby zrobić Grimace Burgera.
Co?
I teraz będę mógł zmienić się w niego.
Co ty gadasz?
Zobacz.
<laughs> Ej, wy, wyglądasz jak Italiano jakiś.
Jestem... Ptyś, jestem Grimace Burger i idę cię zjeść. Om nam, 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 nam.
Nie, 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 no, nie rób mi tak.
Chodź to, chodź to, chodź to.
Wojano Burgeriano.
Burgeriano, Grimisano. Ty też możesz zebrać odpowiednie składniki. Ej, to...
Dobra, faktycznie, zbieram.
Mam jakiś klucz.
Mam to.
Ty, odblokowałem zakazany klucz o trzeciej w nocy w McDonald's.
I zobaczymy, co to, do jakiego miejsca nas zaprowadzi ten klucz. <laughs> Ale dziwnie. Ej, widzisz, masz sałatę, możesz zrobić burgerka.
Ale zobacz, co ja mam teraz, ja mam czapkę, jestem kucharzem.
O, proszę pana! Widzę, że w McDonald's niezłe tutaj mają wdzianka.
No pewnie, że tak. Dobra, idziemy tutaj.
Ja też sobie wziąłem w takim razie kucharza. O, przechodzę teraz gdzieś do... Oj, co to jest? Dobra, tam jeszcze nie idę. Tam jest jakaś piwnica. O trzeciej w nocy tam boję się schodzić.
U, dobra, to nie, wychodzimy tam, wychodzimy, bo tam jest ciemno.
Ej, ale tutaj mam klucz! A tak się składa, że ja zebrałem klucz i mogę się tutaj dostać. Dostałem się do jakiegoś zakazanego pokoju. Ej, a co tam mi podświetla? Czekaj. Podświetla mi tutaj coś na zielono. Co, o co tu chodzi?
Gdzie? W którym miejscu? Pokaż.
Tutaj. Ej, zobacz! Get milk and blueberry to make awesome...
Tu trzeba coś zrobić.
Dobra, czyli mleko potrzebuję.
Przepis! Tu jest przepis na e, Grimace Shake'a?
Mhm. Odkryliśmy przepis na Grimace Shake'a w Roblox. Dobra, zobaczymy, co się stanie, jak to wypijemy.
O kurczę.
Tutaj są kolejne drzwi w ogóle. Ej, tam jest coś strasznego. Dobra, najpierw idę tutaj z moim Grimace Shake'iem. Enable Grimace Shake. Dobra. Wait one minute. Co się dzieje? Wow! Wypiłem Grimace Shake'a, jestem giga szybki! Dobra, ale zbieram dziwne Grimace Shake'i w takim razie teraz. O, ale jestem super szybki. Dobra, co, co ja mogę tutaj jeszcze zebrać? Jest coś tutaj do zebrania? Nie. O nie, no i skończyło mi się niestety.
Wojtek, gdzie jesteś, bo się zgubiłem?
Wiesz co? Jestem w kuchni teraz, w tym momencie.
A, to idę do ciebie, bo ja byłem w piwnicy.
Wszedłem do kuchni. Ej, ptyś, sam poszedłeś do piwnicy? Dobra, idę z tobą w takim razie.
Cześć. No bo szukałem ciebie, nie było cię tam, no to musiałem się znaleźć, nie?
<laughs> Chodźmy sprawdzić, co się znajduje w piwnicy.
Dobra, co my tu mamy?
Znalazłeś tutaj coś ciekawego, ptyś?
No właśnie nie, bo ja się bałem tam iść niżej.
Ej, ptyś, to naprawdę troszeczkę... Co jest?
Tu lawa?
Wampirowego znalazłem Grimace'a.
Ej, nie!
Uważaj, lepiej do mnie nie podchodź, bo ja się zaraz zmienię.
Ej, ja, ja uciekam.
Ja się zaraz zmienię. Dobra, zmieniłem się! Chodź tu, chodź tu.
Nie no, żartujesz chyba, no nie no, zostaw.
Wampirowy Grimace Shake.
Ej, co to?
Tutaj jest klucz potrzebny. A co ty tam masz?
Ej, zobacz co mam.
Wow!
Kolejnego Grimisa.
Zielonego Grimace Shake'a, stary! Palion uwielbia tego Grimace Shake'a.
Znowu palion? No ja nie mogę.
Wiedziałem, że będzie palionowy Grimace Shake.
Ej, a tu się rozlał chyba Grimace Shake, widziałeś na podłodze?
Wiedziałem. No właśnie widzi- widziałem, ale boję się...
Uuu.
Ej, zebrałem mleko, czyli teraz będę mógł zrobić tego shake'a.
Tak.
Tam był przepis.
Ej, to i tam masz ten kluczyk, o którym mówiłeś?
Ho, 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 ho.
Co to jest?
Hello, proszę pana, chyba trzeba przeprowadzić z panem operację.
<laughs> Jesteś doktorem!
Ej, zobacz!
E, ja nie chcę.
Znalazłem ten klucz. Chodź, idziemy sprawdzić.
Ej, to tam jest miejsce, właśnie, tam jest miejsce, żeby to otworzyć.
Dobra, idziemy to przetestować, do jakiego miejsca nas tam będzie prowadziło.
Parapapam.
Dzień dobry! Czemu ja tutaj nic nie widzę?
Dobra. O!
I mam kolejny klucz. W tym miejscu mam klucz. Ej, patrz!
Ja też mam klucz.
To był klucz do tego miejsca.
Miotła miałem. A wziąłeś miotłę? Zobacz, co mam.
Nie, poka, masz miotłę?
Patrz. Tak, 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 tak. To może być takim Grimisem.
Gdzie masz miotłę? A skąd masz miotłę?
Uhu.
A tutaj była miotła!
Tutaj była.
Let's go, wiedźmowy Grimace!
To ja pozamiatam trochę.
Dobra, takiego Grimisa się nie spodziewałem. Chodźmy tutaj, bo jest ciemno.
A co my tu mamy? No dobra.
Ej, zobacz!
Diabelski Grimace! Dobra.
Ej, ten jest kozacki, ale ładny!
Muszę go odblokować. Dobra, odblokowałem. Ole straszny ty!
Ej, faktycznie.
Diabelski Grimace.
Ej, ten jest super.
O trzeciej w nocy, mordeczko.
<laughs>
Ja się go trochę cykam, co nie? Nie wiem jak ty.
Ej, toj, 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 toj.
Co tam, ptyś?
Bu!
No weź, przecież też jestem...
<laughs>
Nie widzisz? Ty bardziej się mnie powinieneś przestraszyć.
No dobra, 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 sorry.
O nie, ktoś tu chyba zrobił coś złego. Zobacz. Rozlany Grimace Shake. Ale obok jest nietoperz.
Ej, to źle, to źle.
Spróbujmy go zebrać.
Biorę go.
Nietoperski Grimace Shake. Okej, a co tutaj można zrobić?
A to mogę się napić tego? Nie mogę. Ej, tu jest zielony Grimace Shake, to pewnie jest paliona.
<laughs> Grimace, Green Grimace, zielony Grimace Shake. Ja bym chciał, żeby Palion zrobił piosenkę o Green, Grimace Shake'u. To bym normalnie, stary, zareagował na nią, nie?
O, <laughs> to było fajne. <laughs> To było fajne.
Wychodzę, stary. Wychodzę, bo wydaje mi się, że tutaj zaraz coś znajdziemy mocarnego, wiesz?
Dobra, dawaj, idziemy stąd.
Chodźmy zrobić shake'a grimisowego, bo ja w końcu mam to mleko i mogę to zrobić, te składniki wszystkie.
Dobra.
Mam ogólnie osiemnaście na trzydzieści grimisów, a ty masz trzy, piętnaście tylko. Coś słabiacko ci idzie.
No bo... No bo ty lepszy jesteś w szukaniu.
<laughs>
Ja tutaj tylko jestem i towarzyszę ci, żeby cię nikt nie zjadł.
O, ale za to teraz zmieniłem się w Grimisa i mam dwa Grimace Shake'i w ręce.
Pokaż!
Zobacz.
Ej! <gasps> Ej, daj jednego!
Dobra, e, trzymaj. Wypiłeś?
Ej, no, no wypiłem.
Ja wypiłem i patrz na to, jak jestem szybki. Jo, widzisz to, jak biegam?
Ej, <laughs> faktycznie. A jak się głowa śmiesznie rusza, tak.
<laughs> Zobacz, w ogóle tutaj coś jest, można przejść.
Tak robisz. Znowu wejście?
Dzień dobry. Tu jest chyba tajny pokój Grimisa. Zobacz, tak, to jest tajny pokój Grimisa.
Ej! Tak to wygląda, jakby tutaj miał pokój własny. Ej, to ja się muszę zmienić.
O lol, zobacz to. Grimis.
Będę taki.
O nie. Zobacz.
Jestem Grimace kucharz. Teraz będę Grimace kucharz. Co to jest?
<laughs> Proszę.
Ej, faktycznie są jego zdjęcia.
A tutaj zobacz, jaki opity ty Grimace Shake. Nieźle.
<laughs> On przedawkował chyba te Grimace Shake'i.
Chyba za dużo Grimace Shake'a się wypiło.
No, chyba tak.
Ej, no tutaj jest pokój w pokoju, w pokoju, w pokoju. To jest za dużo tych pokojów.
Ej, ale mega ładny to wygląda. Jo! Ej, to jest wyjście na dwór?
Ładne, ale ja już się gubię. Tak, to jest kolejny ten, kolejny dwór.
Czekaj, kwiatki.
Kwiatki można. A tutaj jest jakieś...
Okej.
Dobra, tutaj jest coś potrzebne, żeby wejść. Eee, okej.
Widziałeś tutaj Toid?
Co?
Zobacz, tutaj masz jakieś wejście, które jest zablokowane.
Co?
Ciekawe, co tam jest.
O nie, tam się nie dostaniemy, stary. Ptyś, musimy znaleźć tutaj przejście.
Mm.
Chodźmy, poszukajmy jakichś e, kluczy, cokolwiek. Na pewno coś tutaj gdzieś się znajduje.
Dobra, musimy to znaleźć.
Ej, ale to jest jakiś labirynt normalnie, ja się tutaj nie mogę odnaleźć. Okej, idę tutaj. Dzień dobry. Czy tutaj coś się znajduje? Jakiś Grimace?
Ej, mam coś, mam nowego, mam nowego.
A gdzie jesteś? Zostałeś tam?
E, koło tego Grimisa, który przedawkował Grimace Shake'i. O, tutaj.
Dzień dobry.
<laughs> Zobacz tutaj, w tym miejscu.
<laughs> Grimisa, który przedawkował? What? Ojeju!
Ciekawe, jaki to jest Grimace?
To jest Sombero Grimace! Grimisero Sombero!
Sombrero.
A tutaj co jest? Ka A, myślałem, że kawowy Grimace Shake to będzie. A to nawet nie jest kawa. <laughs> Ej, kawowy Grimace Shake, ale to nawet nie jest kawa.
Jest zamknięte.
Mm, no okej, nieźle. O! Czy to jest Grimace Shake z pro, tym, jak to się nazywa? Zapomniałem, jak to jest. Co bada, czy coś jest krzywe, czy proste. Zapomniałem. Pro, mm, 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 zapomniałem. Idziemy w takim razie tutaj przeszukać ten teren.
Hmm.
Tam już sprawdzałem, nic nie ma. Ej, coś jest tutaj! Zebrałem V R!
Faktycznie, co to jest?
Nie wierzę! V R Grimace Shake.
Co? Zagramy na V R-ze?
Muszę to sprawdzić w takim razie. Ej, może inaczej będę jakoś widział jako ten Grimace Shake.
Faktycznie.
Yo!
Faktycznie. <laughs> Jestem niezły.
Ej, widzowie, bo ja mam w ogóle zestaw V R. Dajcie znać, czy chcielibyście obejrzeć odcinek, w którym e, testuję V R w ogóle.
Ja bym chciał, ja bym chętnie obejrzał.
<laughs> Ja też bym sobie chętnie zagrał.
Ej, tu potrzebujemy klucza. Potrzebujemy klucza różowego.
Właśnie, ale różowe. Gdzie tutaj może być różowy klucz? Ja nigdzie nie widziałem różowego klucza, no.
Mm, a byłeś w tamtym tajnym pokoju, który tam był?
Yo! Tajny pokój, który tutaj był? Gdzie był tajny pokój?
No, no to chodź, tutaj przez te drzwi i chyba na samym końcu albo tutaj, tutaj.
Tutaj? Dobra, idę z tobą. Ale jestem szybki. E, czekaj, a tutaj?
Byłeś?
No byłem, ale tutaj nie widziałem żadnego klucza. Nigdzie nie ma tutaj tych kluczy.
Hmm. A tu, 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 a to dobra, to, to już masz, to dobra.
To już zebrałem, tak, bo ja już tutaj byłem.
To jest teacher, to jest nauczyciel.
Nie widzę nigdzie. Ej, dobra, ale mam pomysł.
No.
Podobno w sklepie można kupić X-ray. Dlatego kupuję, żeby sprawdzić, czy to faktycznie będę widział gdzieś morfy w takim razie z tym X-rayem. Bo jeśli tak, to on nam bardzo pomoże. O lol, kupiłem jeszcze jakąś... Okej, mam... <laughs> Pszczoła. Pszczoła Grimace'owa. Zobacz! Jestem pszczółka Grimace.
A to zobacz, kim ja jestem teraz. Patrz teraz to, nie masz na pewno takiego.
Czekaj, jestem w głównym salonie. Gdzie ty jesteś?
Ej, zaraz do ciebie pójdę, tylko muszę znaleźć to, co potrzebuję.
Grimace. Ja sprawdzę, czy X-ray działa. Okej, halo, X-ray. Nie mogę wziąć tego X-raya, zobaczcie. Eś.
Arr! Ej!
Wow! Ej, skąd wziąłeś pirata? Muszę go znaleźć.
Ej, ukradłem, nie powiem ci, nie powiem ci, bo to jest mój.
Dobra, muszę iść tam. Muszę iść tam. Na pewno gdzieś tutaj.
Czemu jesteś pszczołą?
<laughs> I zobacz, miodek ze mnie leci. Dobra, gdzie jest pirat?
<laughs> Ja tutaj gdzieś był chyba. Może tu?
Serio? Ja to sprawdziłem dokładnie.
Nie pamiętam, nie, tutaj nie, chyba w tym nie. On był w tym po lewej stronie, przepraszam, bo mi się pomyliło.
A, dobra, ptyś.
Tu!
Ale ty ptyś jesteś.
Dobra, tutaj był.
Dobra, teraz to nie widzę nigdzie.
Tu, a tutaj, a tutaj, tutaj, zobacz. W tym miejscu nie ma go czasem?
Jo, jak on... Nie wierzę, on się schował mocno. Ty, jeżeli to jest tak pochowane, to naprawdę trzeba tutaj dokładnie szukać.
No, no i go masz.
Czekaj, na pewno gdzieś tutaj będzie jeszcze jakiś klucz. Klucza szukamy, stary. Klucz na pewno znajdziemy.
O, dobra.
Tylko, hmm, no to...
Tutaj, zobacz, to jest kolejny jakiś, chyba.
No way. No way, ja jestem...
Faktycznie.
Ja jestem ślepokiem, ja tego nie widzę. Ej, ale prawie wszedłem na górę w ogóle. Czekaj, jeszcze raz spróbuję.
I to trzeba znaleźć ich więcej.
Eś, eś. Czy da się tam... Ja widziałem, co jest na górze. LOL, jakie tutaj przejście jest. Dobra, idę w takim razie sprawdzić dalej, ale najpierw zmienię się w tego Grimace'a, którego tutaj miałem. LOL, czarny anioł, okej. Ciekawe.
Ja też go zrobię.
Chodźmy. Idę szukać w takim razie tutaj dalej. Nigdzie niestety nie widzę tego różowego klucza, który potrzebujemy, żeby tutaj się przedostać. Dobra, ja stąd... Chyba że tutaj gdzieś. Mam różowy klucz!
Co ty gadasz?
Let's go! Jest w głównym salonie za sofą. I teraz schodzę, żeby tutaj coś wziąć.
Nie gadaj, idę tam.
Mam klucz! O nie, ten klucz nic z nim nie da się zrobić, ale mam... Okej, tego też. Policjant! Dobra, biorę policjanta. Halo, stop policja! Pr-, przy-, pr-, przyszedłem e, zweryfikować, czy na YouTubie e, ktoś już wypił Grimace Shake'a. O, widzę pana tam. Panda!
E, dzień dobry. E, proszę mi pokazać, gdzie jest klucz, bo nie mogę znaleźć.
Tutaj jest. Tutaj, tutaj.
A, faktycznie!
I teraz zapraszam, zarazem ze mną zapraszam tutaj.
Dobra, no to lecimy.
Chyba można tutaj elektronikę coś z nią zrobić.
Dobra, dobra, otwieramy. Ej, to jest jakiś safe, czy co?
Ej, właśnie. Nie wiem, czy...
Ej, to wygląda dziwnie, ja tutaj nie chcę przebywać, zaraz coś nas tutaj zje.
Ty, ale ja tutaj już nic nie znalazłem. Tutaj był tylko jeden skin, naprawdę. Mam dwadzieścia sześć na trzydzieści.
A tutaj nie jest przejście?
Zostały tylko cztery mi skiny, żeby odblokować wszystko.
Co ty gadasz?
Ty, ale wątpię, czy ja odblokuję wszystko, jeżeli w takim tempie tutaj. Ej, dobra, i przechodzę do głównego wyjścia. Wypiję sobie Grimace Shake'a i bardzo szybko tam pobiegnę. Yo! Iś, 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 iś. Czy jest tutaj coś jeszcze? Halo, mogę się stąd wydostać? Ej, co tam jest? Ja tam coś widzę. Wow, a tam?
Tem, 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 tem.
Ul, znalazłem coś za mapą.
Co ty gadasz?
<laughs> Zakazane, nigdy tam nie wchodź o trzeciej w nocy.
Ej, bo ty jesteś przed wejściem. Dobra, ej, no to tutaj musimy coś znaleźć może, co?
Wiesz co, tam widzę jakąś... Okej, to jest tylko światło. Dobra, wiesz co?
A masz X-raya?
Mam niby X-ray, ale on nie działa w ogóle. Okej, X-ray morphs.
A, zobacz może badges, tam może będzie, będzie się napisane, co?
<gasps> Tak, jakie nam zostały w sumie? Backyard. Backyard, okej.
Backyard, o co chodzi?
On a painting. Na, na jednym z tych obrazów, tak, tak, tak.
Obrazów! Okej, dobra, musimy je znaleźć.
Grimace dropped a poo in the toilet. Toaleta jeszcze potrzebna. At work, employee Grimace.
Była gdzieś toaleta?
Dobra, w pracy to będzie gdzieś tutaj na pewno. Dobra, zaraz znajdę w takim razie Grimace'a. On się gdzieś tutaj chowa, cwaniak jeden.
Hmm.
Się schował. Nie, no nie ma. A w pracy to... <gasps> Czekaj, mam!
Co ty gadasz, masz kolejnego?
Mam! Mam pracownika. Dobra, to w takim razie teraz trzeba znaleźć ostatnie trzy.
Dobra.
On a painting. Dobra, na obrazie. Na którym teraz obrazie, co nie? To jest pytanie. Tutaj nie.
Hmm.
Trzeba wszystkie obrazy.
A które ci brakują jeszcze?
Znalazłem! Sad Grimace. E, już ci mówię, które mi brakuje, ale muszę znaleźć tego Sad Grimace. W ogóle co to jest za Grimace? Takiego już nie widziałem. Dobra.
Ja tu chodzę, chodzę i szukam.
Toalety musimy znaleźć. Toaletę, bo um, Grimace'a z kupą musimy znaleźć.
O, faktycznie, pół Grimace! No, musimy go znaleźć.
I Pig Grimace. Pig Grimace musi być gdzieś na backyard, czyli na ogródku, co nie? Ty. Ale przecież byliśmy tutaj.
Hmm, chyba tak. Ej, byliśmy tam. Ej, to coś musi być jeszcze gdzieś indziej.
Chyba że w tych. W choinkach. Nie, w choinkach nigdzie nie ma.
A może pod choinką? A może za płotem, może za płotem.
O co tu chodzi? Nie da się przeskoczyć za płot.
Też nie.
No niestety. Ty no...
Jest, mam, mam, mam!
Masz?
Tu, w tym miejscu!
Ej, no jakim cudem ja tutaj skakałem i nie wykryło mi?
Dziwne, ej, właśnie. Mm.
Mega dziwne, ale dobrze znalazłeś, dobra.
Ej, został ostatni, czyli ten, który jest w toalecie?
Został tak. Tak, tak, tylko gdzie jest toaleta?
Okej, dobra, musimy znaleźć toaletę.
Hmm, widziałeś gdzieś toaletę?
E, nie, ale...
Ej, czy to nie jest? To nie jest toaleta.
Ej, a toaleta czasem nie będzie gdzieś przy pracy?
Możliwe, dobra, chodźmy, idziemy tam przetestować. Ej, ale serio, mamy już praktycznie... Mam toaletę! W ogóle tutaj nie byliśmy.
No widzisz, mówiłem!
Chodź, tutaj będzie ostatni Grimace, znalazłem Grimace Shake'a. Mamy wszystkie Grimace Shake'i! Let's go!
No i super, udało się.
Patrz, zmieniłem się w kubkowatego Grimace Shake'a.
Ej, trochę śmierdzisz, idę od ciebie.
O nie, ej, ale, ale giga słabo to pachnie. Mm, właściwie śmierdzi bardzo.
<laughs>
Dobra, ja wychodzę, wiesz co? Ja już mam dość tego McDonalda, wychodzę.
No już jest późno.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.